Tutaj dzisiaj chciałem pokazać coś, nad czym pracuję. Jest to druga próba zbudowania urządzenia do testowania wytrzymałości materiałów. Jest to tak naprawdę maszyna wytrzymałościowa, której zadaniem jest rozciąganie albo ściskanie jakiegoś materiału, dzięki czemu będziemy znali sobie siłę, jak coś się kompresuje albo rozszerza. Dlaczego druga próba? Pierwszą tutaj mam szczątki. Tak wyglądał pierwszy panel do maszynki i on był oparty o Raspberry Pi, któraś tam wersja, zbudowaną przeze mnie nakładką, która miała sobie jakiś przetwornik analogowo-cyfrowy, logiczne wejścia zero-jedynkowe. Za przetwornik droga służyła taka to chińska suwmiarka, do tego jeszcze z plastiku, niby z węgla, z karbonu, no ale karbon to chyba nazwa plastiku, z którego została wykonana. Niestety nie działało to zbyt dobrze, dlatego to jest druga próba. Pierwsza przyczyna to to, że takie suwmiarki nie nadają się jako przetworniki siła droga. Dużo zakłócenia, ona potrafi sobie zasnąć, mimo tego, że można to fajnie odczytać sobie z poziomu Raspberry Pi, no to pojawiały się jakieś błędy, szumy. Próbowałem tutaj właśnie zaizolować taśmą, ale mimo to poziom zakłóceń generowanych przez silniki i przez silnik krokowy, i pojedynczy silnik krokowy, bo wtedy był jeden silnik krokowy z taką konstrukcją, która była tutaj śruba i były sobie dwa łożyska liniowe, które były zbudowane z części od szuflad. Niestety nie działało to za dobrze, bo to miało duże luzy i naprężenia i przetwornik, który był na końcu tego ramienia, no dość mocno się odchylał sam z siebie, zamiast, że tak powiem, nadawać siłę badanemu obiektowi. Więc tak, tutaj mamy drugą próbę. Więc będziemy mieli dwa silniki, belka, napęd na dwóch śrubach. No to elementy są z drukarki 3D. Okay, druga wersja będzie zawierała, czy opierała się głównie o Arduino Mega. Też jakaś nakładka moja zbudowana. Przetwornik analogowo-cyfrowy nie będzie zewnętrzny, tylko to jest Arduino, wejścia cyfrowe. To jest Arduino, sterowanie silnikami. Teraz mam tak, będę miał zewnętrzne Arduino Nano, które będzie odczytywało, zadawało drogę za pomocą programu GRBL, tak? GRBL. Siłę będę odczytywał za pomocą też oddzielnego Nano, które będzie przekazywało sobie informacje do tej płytki, a to już bezpośrednio do komputera. Tak więc zamiast, że tak powiem, czytać drogę, z sensora zewnętrznego. Będę zakładał, że mechanika jest na tyle dobrze zrobiona, że ruch o 0,2-0,3 mm będzie tym, co faktycznie się tutaj na końcu tego wydarzyło, tej belki.